Krzysiek, troszeczkę żal, bo awansowałeś do drugiej <laughs> serii, a nie udało się zdobyć punktu. To taka rzadka sytuacja.
No, no rzadko, ale no cóż, niestety nie udało się. No skok nie był jakiś super, więc, no więc dlatego nie było punktów, ale przynajmniej sobie skoczyłem.
Jak właśnie oceniasz ogólnie te oba skoki i jak się tutaj dzisiaj czułeś? Czy ten wiatr bardzo też przeszkadzał?
Nie, no nie wiem, nie wiem jak tam warunki, nie patrzyłem, nie patrzyłem na to, w ogóle staram się nie patrzeć. Skoki takie całkiem w porządku, bez takiego błysku trochę.
Jak będziesz wspominał ten ostatni Puchar Świata przed świętami?
Raczej przyjemnie, bo, bo to widać, że, że te skoki są coraz lepsze i, i że stać mnie na, na oddawanie dobrych skoków.
W dobrym nastroju wracasz teraz do domu?
Tak. <laughs> Święta się zbliżają, więc tak.
Podobno szyjesz własnej produkcji rękawiczki. Coś możesz więcej zdradzić?
A to jest tajemnica. <laughs> Nie no, mam nadzieję, że, że wyrobię się na konkurs świąteczny w Wiśle, z tego co pamiętam jest. No powinienem się wyrobić, więc mogę zrobić furorę. <laughs>
A jaka jest właśnie ta ich tajemnica? No bo podobno materiał będzie taki jak w kombinezonach.
Tak, dokładnie z kombinezonu. Więcej zobaczycie. <laughs>
No to dzięki i czekamy w takim razie.
Dzięki, do zobaczenia.